Kanał Ojca
I córki!
Witajcie na kanale Ojca i Córki.
Dzisiaj po raz kolejny wybraliśmy się na małą przejażdżkę rowerową po zabrzańskich drogach. Przejażdżka bardziej bez celu, taka rekreacyjna. Nie będziemy dzisiaj robić żadnej wycieczki krajoznawczej, nie będziemy Wam opowiadać o fajnych miejscach w Zabrzu. Natomiast dzisiaj, korzystając z okazji, że widzimy czasem różne absurdy drogowe, chcielibyśmy kilka takich absurdów omówić. Znajdujemy się teraz na drodze dla rowerów, więc oczywiście my jako Kasia i ja łamiemy właśnie przepisy, bo sobie stoimy na drodze dla rowerów. Powinniśmy się przenieść tu na część chodnikową. Zrobiliśmy tylko właśnie to tylko dlatego, żeby było widać, że ten odcinek jest podzielony na osobną drogę dla rowerów i osobną drogę dla pieszych. Co zresztą widać tam w tle, jest znak pionowy niebieski określający, która strona jest dla rowerów, która dla pieszych i oczywiście znaki poziome, czyli namalowane rowery na jezdni. Ale jak podejdziemy kilka kroków do przodu, to powiedz mi, Kasiu, co widzisz na tym znaku?
Że droga rowerowa jest po lewej stronie, a chodnik po prawej.
No właśnie, komuś tu chyba się coś pomyliło i wstawił chyba nie ten znak, co trzeba. Czyli mamy sprzeczność pomiędzy znakiem poziomym a znakiem pionowym. Mamy na znaku pionowym określoną stronę drogi dla rowerów i drogę dla pieszych odwrotnie niż jest to w rzeczywistości. Korzystając z tej okazji, chcielibyśmy wspomnieć o znakach, które informują o drodze dla rowerów i dla pieszych. Ile tych znaków jest w Polsce?
3.
A czym one się różnią?
Różnią się tym, że jest jeden znak, który pokazuje, że jest wspólna droga dla pieszych i rowerzystów. Jest, że po lewej stronie jest chodnik, po prawej droga dla rowerów. I drugi, który jest na odwrót, czyli po lewej stronie jest droga dla rowerów i po prawej chodnik.
Ok, czyli są znaki podzielone pionową kreską i one wtedy dokładnie, jednoznacznie wskazują, która połowa, czy tam która część danej drogi jest drogą dla pieszych, a druga drogą dla rowerów. Zgadza się?
Mhm.
I czy teraz piesi mogą chodzić po części dla rowerów, a rowerzyści jeździć po części dla pieszych, czy nie?
Nie.
No oczywiście w tym momencie masz rację. Jeżeli pieszy idzie po części dla rowerów, to tak naprawdę łamie przepisy, jest to wykroczenie i powinien zejść z tej drogi, szczególnie wtedy, kiedy nadjeżdżają rowerzyści. No dobrze, a co z tym znakiem, który jest podzielony poziomo i u góry ma ludzi, a na dole rower? Kto wtedy ma gdzie pierwszeństwo?
Wtedy mają pierwszeństwo ludzie.
Czyli na całej szerokości mogą sobie chodzić, tak? Czy jest jakaś część, którą mogą jechać rowery?
Teoretycznie mogą chodzić po całej, jednakże no, rowerzyści też muszą jechać po prawej stronie głównie.
Tak, mamy ruch prawostronny, więc zarówno rowerzyści, jak i ludzie powinni się trzymać generalnie prawej strony, ale wiadomo, że ludzie mogą zajmować całą szerokość takiej drogi i w związku z czym rowerzyści muszą im co zrobić?
Przepuścić.
Czyli ustąpić pierwszeństwa. Nie wolno rowerzystom dzwonić dzwonkami na ludzi, którzy idą po takiej drodze, chociażby nawet szli całą szerokością. Co innego jest oczywiście sytuacja tak, jak jest tutaj. Jeżeli byśmy jechali drogą dla rowerów i jakiś szedłby człowiek tą częścią, spokojnie możemy go ostrzec, że nadjeżdżamy i zadzwonić dzwonkiem. W tym wideo wspomnieliśmy o tej niejednoznaczności pomiędzy znakiem pionowym a poziomym informującym o tym, która część drogi jest drogą dla rowerów, a którą drogą dla ludzi. Kolejnymi absurdami drogowymi, które znajdujemy w Zabrzu, jak i w innych miejscowościach, zajmiemy się w kolejnych wideo.
Hejo!